Byłem, kurwa, w totalnym amoku, w totalnym szale, gwarantuję, żebym go ubił. E, jakoś jak Tomek zrobił to samo, to nikt nie przerwał walki, nie było żadnej dyskwalifikacji. To po pierwsze. Po drugie, jak ktoś wyłapał strzała i miał wlecieć i wlatywał w ściankę, to według ich zasad miało to być liczone jako e, knockdown, czyli że leżał na ziemi i miało zostać, e, miał zostać wyliczony do dziesięciu. E, nie boli mnie werdykt, nie boli mnie nic. Boli mnie to, że nie daliśmy wam tego, na co zasłużyliście. Wszedłem się tam bić, tak jak obiecałem. Wszedłem tam wygrać, kurwa. A jaką on miał na mnie broń? Przecież tego chude witki nic by nim nie zrobił. Widzieliście pierwszą akcję, kurwa. Prędzej czy później zgasłoby mu światło. Whatever. I jak na przykład przy pierwszej akcji Josef był na ścianie, to biłem dalej, ponieważ sędzia powinien krzyknąć stop. Także nie wiem, dlaczego sędzia był niedoinformowany. Eee, nie wiem, duży był kurwa chaos tam. Mi najbardziej szkoda, że nie daliśmy wam tego show, co nie? <laughs> I że któryś raz wychodzę wam coś udowodnić, to jest jakiś kurwa cyrk. I to kurwa, czy z mojej winy? W małym stopniu tak. Ale czy to jest moja wina, że sędziowie nie znają zasad, którzy, które sami ustalali? Jakoś wampir, jak dostał kopa, to dyskwalifikacja. Tomek, jak obalał, jest ok. Ale jak ja tak zrobiłem, to dyskwalifikacja, gdzie nawet nie uderzałem w tym parterze, podniosłem nawet ręce do góry.